Budynek przy ulicy Grunwaldzkiej w Kaliszu Pomorskim stoi pusty. Wkrótce w tym miejscu powstanie dzienny dom Senior Plus. Osoby starsze z Kalisza Pomorskiego i okolic będą mogły spędzać czas na wspólnych rozmowach oraz zajęciach.
U starszych ludzi jest i przybywa, a młodych za mało trochę, żeby się opiekowali starszymi. Tak, tak. Myślę, że to jest trafione.
Nie ma takiego tutaj w Kaliszu. I przydałby się takie coś, nie?
Dobre takie miejsce na pewno jest, byłoby chętnych.
Chociażby miał gdzie wyjść, gdzie wyjść i tak po prostu porozmawiać, no na te starsze lata.
Władze miasta złożyły wniosek o dofinansowanie projektu. Otrzymali już trzysta tysięcy na przystosowanie budynku dla potrzeb domu dziennej opieki. Będzie to pierwsze takie miejsce w okolicy.
Wydawał nam się to dosyć atrakcyjny pomysł, tym bardziej, że w okolicach nie ma takich projektów realizowanych. Napisaliśmy wniosek do wojewody zachodniopomorskiego, który przyznał nam dofinansowanie w postaci trzystu tysięcy złotych około, z czego do tego jeszcze dojdzie nasz wkład własny około osiemdziesięciu pięciu tysięcy.
Do programu Senior Plus dołączyła również gmina wiejska Wałcz, która otrzymała ponad sto tysięcy złotych, a to wystarczy na utworzenie klubu w Kłębowcu. Pieniądze zostaną przeznaczone również na doposażenie budynku.
Mieliśmy bardzo duży odzew ze strony mieszkańców naszej gminy, że jest potrzeba. Kiedyś był mniej więcej coś podobnego realizowanego, dokładnie taki projekt kilka lat temu, więc nadarzyła się okazja przy okazji wyremontowania świetlicy wiejskiej w miejscowości Kłębowiec, więc no, zdecydowaliśmy się, że przystępujemy do napisania wniosku, co ku naszej tak jakby uciesze udało się uzyskać.
Kluby seniora zaczną działać na początku przyszłego roku. Domy Senior Plus będą czynne po osiem godzin dziennie od poniedziałku do piątku. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.